XXIII Zawody Strzeleckie Klubu Strzeleckiego Hubertus za nami. W niedzielę 21 sierpnia na strzelnicy w Chotumiu spotkali się zawodnicy, którzy rywalizowali ze sobą w konkurencjach strzeleckich.
Czyli dwie konkurencje kulowe, rogacz, lis, dzik i konkurencje śrutowe, zając, trap, skeet i przelot.
Poza wysokim poziomem rywalizacji sportowej panowała przyjazna atmosfera, która pozwoliła miło spędzić dzień przybyłym rodzinom.
To są zawody po raz 23 już organizowane przez Klub Strzelecki Hubertus z Ciechanowa. Zawsze są to zawody otwarte dla całych rodzin, przyjeżdżają zawodnicy z całej Polski z rodzinami, z dziećmi. Jest konkurencja dla gości nieuczestniczących typowo w zawodach, konkurencja z wiatrówki, oczywiście też z nagrodami, z pucharami. No, dzieci mogą sobie tutaj pochodzić, pobiegać. Prawdopodobnie dzisiaj będą jeszcze też pokazy jazdy konnej, jeżeli pogoda pozwoli. Przyjechała też grupa rowerzystów z osiedla Zachód.
Turniej urozmaicił rajd rowerowy grupy mieszkańców osiedla Zachód. Główną nagrodę dla zwycięzców całego turnieju ufundował sklep Radex. Podczas zawodów można było zobaczyć także grupę ciechanowskich harcerzy, którzy wspólnie z innymi rówieśnikami rywalizowali w zawodach strzeleckich z broni wiatrowej. Dla TVC Wioleta Piątkowska.